Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie chciałbym zaprosić wszystkich rolników, ogrodników, sadowników, pszczelarzy, wszystkich tych, którzy korzystają z plonów ziemi, a chcieliby z nami świętować i dziękować Panu Bogu za dobrodziejstwa, jakie Pan Bóg daje przez pracę rolników, przez swoje błogosławieństwo dla ziemi, za tegoroczne plony. Będziemy świętować w Trębaczowie. Jest to miejscowość położona w gminie Perzów. 25 sierpnia odbędą się tam diecezjalno-gminne dożynki, na które serdecznie zapraszam jako administrator tej parafii, ale także jako duszpasterz rolników. O godzinie 13 odbędzie się tam uroczysta msza święta pod przewodnictwem Jego Ekscelencji księdza biskupa Damiana Bryla. Serdecznie także zapraszam wszystkie dekanaty z naszej diecezji kaliskiej, jak i wszystkich tych, którzy chcieliby z nami spędzić miło czas. Nie zabraknie atrakcji dla najmłodszych, także dla tych, którzy chcą się również wspólnie razem pobawić. Będzie zespół muzyczny, a wieczorem wystąpi do nas gwiazda Staszek z Gór. Serdecznie zatem zapraszam do Trębaczowa, gmina Perzów, w imieniu wszystkich organizatorów.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele? Powiedz o tym innym. Napisz na info@DomJozefaTV. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.